Się z Państwem bardzo serdecznie. Właśnie mija dokładnie miesiąc, od kiedy zaczęłam nagrywać swoje wirtualne spacery po Warszawie i publikować je na moim Instagramie oraz tutaj na YouTubie. Bardzo dziękuję za pozytywny odbiór moich filmów i moich treści, które publikuję. Staram się pokazywać Państwu moją Warszawę, miasto, w którym się urodziłam, której historię zgłębiam już od najmłodszych lat, bowiem jestem warszawianką już od 5 pokoleń. I chcę pokazać Państwu Warszawę taką, jaką ja widzę swoimi oczami. Chcę pokazywać zarówno miejsca zabytkowe, jak i te mniej znane, chodzić razem z Państwem moimi szlakami, poznawać historię ważnych dla niej ludzi, przyrodę Warszawy i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną.